Przed nami kolejna już niedziela, 11. niedziela w tym cyklu roku A, niedziela zwykła. Zachęcam do tego, by otwierać fragmenty, o których będę za chwilę mówił, by też samemu je czytać, szukać swoich komentarzy, tak by rzeczywiście przyjść do Kościoła, przyjść na Eucharystię, będąc już przygotowanym. Mam nadzieję, że te wskazówki, które chciałbym Wam zostawić, będą przydatne, będą pomocą. Zachęcam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa, także do konkretnego wsparcia, czy też do udostępnienia tych nagrań innym. Wszystkie szczegóły są w opisie tego filmu. Pierwsze czytanie tej niedzieli to fragment z Księgi Wyjścia z rozdziału 19, wersety od 2 do 6. Cała Księga Wyjścia, jak sama nazwa wskazuje, opowiada o wyjściu Izraela z Egiptu, o tym czasie zmagania się też ze swoją słabością, z grzechem, w tym wychodzeniu z Egiptu, w drodze przez pustynię. Tak naprawdę ta księga dzieli się na takie trzy części. To znaczy, po pierwsze, to czas w Egipcie, czas, kiedy trzeba sobie postawić pytanie, kto jest naszym Bogiem. Czy faraon, który siebie udaje za Boga, czy faraon i egipscy bogowie, czy też Bóg Jahwe. W pierwszej części więc są plagi egipskie, są doświadczenia, które mają pokazać, kto jest potęgą, kto jest prawdziwym Bogiem. W drugiej części to nadanie prawa na Synaju, nadanie prawa Izraelowi i trzecia część to zamieszkanie Boga pośród Izraela, czyli rozbicie namiotu. Bóg, który zostaje wybrany na króla, który przekazuje swoje prawo, przychodzi, by zamieszkać pośród swojego ludu. I to dzisiejsze czytanie pochodzi z połowy tej księgi, to znaczy właśnie z momentu, kiedy Izrael już wyszedł z Egiptu, już idzie przez pustynię, już dociera do góry Synaj, rozbili obóz naprzeciw góry Synaj i Bóg spotyka się na górze Synaj z Mojżeszem. I to jest początek tego spotkania, którego kulminacją będzie przekazanie przez Boga prawa Izraelowi. Ale zanim Bóg przekaże Mojżeszowi prawo, to Chce się przedstawić. To jest pewien rodzaj wstępu do tego wydarzenia i to właśnie jest dzisiejsze czytanie. Tak powiesz domowi Jakuba i potem powtórzone, to oznajmisz Izraelowi. Wy widzieliście, jak uczyniłem, co uczyniłem Egiptowi, jak nosiłem was na skrzydłach, jak przywiodłem was do mnie. Doświadczyliście na sobie cudownej mocy, mojej mocy, tego jak bardzo zależy mi na was. I teraz, jeśli pilnie słuchać będziecie mego głosu, to będzie pierwszy warunek zawieranego przymierza. Słuchać głosu Pana, być posłusznym. Tutaj jest taka konstrukcja, hebrajska, która bardzo podkreśla właśnie rangę słuchania. Pewna taka gra słowna. Słuchać słowa. Macie pilnie słuchać i strzec mego przymierza, a w ten sposób staniecie się szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów. To znowu ta szczególna własność, to jest takie hebrajskie słowo segula, to znaczy osobista własność króla, majątek, który należy tylko do króla, albo do innej osoby, która ją posiada, ale to jest coś, co jest tylko jej, czego nie musi z nikim dzielić, to jest tylko jej własność. Czyli Bóg zaprasza do współpracy, zaprasza do zawarcia przymierza, prosi, bądźcie posłuszni, a staniecie się szczególną moją własnością, której nie będę z nikim dzielił, będziecie tylko i wyłącznie moi, będę ja i wy. To mówi Bóg, który jest zakochany, Bóg, który chce poślubić Izraela. Widzieliście, co dla was zrobiłem w Egipcie, jeszcze więcej przed wami, będziecie moją szczególną własnością, bo do mnie należy wszystko. Będziecie mi królestwem kapłanów, będziecie mi ludem świętym. Taka jest zasada, taki jest warunek zawieranego przymierza. To, co się wydarzy na górze Synaj i to, co właśnie teraz się wydarza, czego początkiem jest dzisiejsze czytanie, to jest też takie przeobrażenie, transformacja z grupy niewolników, z rozproszonych ludzi, oni stają się narodem pod wodzą Mojżesza, mając te 12 pokoleń, stają się narodem. Narodem, który ma ziemię, co prawda jeszcze na razie nie fizycznie, ale ma obietnicę ziemi. Narodem, który ma prawo, konstytucję, którą staje się dekalog, i narodem, który ma króla, a tym władcą staje się sam Bóg. Czyli z niewolników stają się narodem. Bóg zaczyna formować swój lud i zaprasza lud do bardzo szczególnej, do wyjątkowej z nim relacji. Nawiązuje do tego dzisiejszy psalm. To psalm setny, wersety 2, 3, 4, 5.
Powtarzamy słowa my ludem Pana, Jego owcami. No właśnie, wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On nas stworzył, a my jesteśmy Jego własnością, jesteśmy Jego ludem, jesteśmy owcami Jego pastwiska. Jeśli jesteśmy Jego własnością, no to On znaczy, że jest naszym Panem. Jeśli jesteśmy Jego ludem, to znaczy, że On jest naszym królem. Jeśli jesteśmy Jego owcami, to znaczy, że On jest naszym pasterzem. To bardzo ważne słowa. Psalm, który jest hymnem, hymnem pochwalnym, hymnem uwielbiającym wielkość, potęgę, majestat, królowanie Boga pośród swego ludu. I na koniec tego psalmu te słowa: Pan jest dobry, Jego łaska jest na wieki, Jego wierność jest potężniejsza niż wszystko. Tak może śpiewać, modlić się tylko ktoś, kto rzeczywiście doświadczył mocy Pana Boga. Warto więc te słowa psalmu też odnieść do swojej osobistej modlitwy i zastanowić się, na ile świadomie i z głębi serca mogę ja te słowa dzisiaj wypowiadać o sobie i swojej relacji z Bogiem. Czy rzeczywiście On jest, czy jestem Jego własnością, czy On jest moim pasterzem, czy ja jestem Jego ludem. Drugie czytanie to fragment listu do Rzymian. Święty Paweł pisze list do wspólnoty w Rzymie, której sam nie założył, ale o niej słyszał i zanim tam pojechał, to wysyła list. Rozdział 5, wersety od 6 do 11. Bardzo ważny temat, który Paweł porusza w całym liście do Rzymian, to kwestia usprawiedliwienia. To znaczy, to bardzo konkretne pytanie, czy nasze dobre uczynki są w stanie zapewnić nam zbawienie? Czy wystarczy być dobrym? Zobaczcie, że tak czasem jest, że ktoś nam powie, czy o kimś powie, ja znam go, on może jest niewierzący, ale to dobry człowiek. Ja może nie wierzę w Boga, nie chodzę do kościoła, ale staram się być dobry. Zachowuję wszystkie przepisy. Staram się być dobry, pomocny. Rzeczywiście, no dobrze, ale to są tylko uczynki. Potrzeba jeszcze spotkania z Chrystusem. Święty Paweł powie, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy jeszcze byli grzesznikami. To znaczy nie ze względu na nasze zasługi. To nie jest tak, że Jezus mówi, a taki jesteś dobry, tak pięknie czynisz, to ja za ciebie oddam życie. Zupełnie przeciwnie. Właśnie źle czynisz, jesteś pełen zła, ale tak bardzo cię kocham, że właśnie dlatego dla ciebie oddaję życie, żebyś mógł żyć, żebyś mógł mieć nowe życie dzięki mnie. To jest to, co pokazuje nam pierwsze czytanie, kiedy Bóg chce wejść we wspólnotę, we współpracę z człowiekiem i dać mu nowe życie, jakby wejść z nim w relację jak zaślubiny, tak? Relację Poślubienia Izraela chce Bóg w pierwszym czytaniu, a tutaj drugie pokazuje, jak to będzie wyglądało. Znaczy właśnie przez Chrystusa to jest możliwe. Nie dlatego, że mamy jakieś zasługi, nie z powodu naszych zasług. Jesteśmy usprawiedliwieni przez Jego krew. Usprawiedliwieni, bo zostaliśmy pojednani, będąc nieprzyjaciółmi, będąc grzesznikami, pojednał nas sam Bóg przez śmierć swojego Syna i możemy dzięki temu dostąpić prawdziwego życia. Uzyskaliśmy pojednanie. Nie z powodu naszych zasług. To nie jest tak, że jakaś postawa wierności wobec prawa może nas zbawić, czy postawa bycia dobrym czy miłym może nas zbawić, ale doświadczenie mocy Jezusa Chrystusa, więź z Chrystusem, która daje człowiekowi zbawienie. I wreszcie Ewangelia, fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z rozdziału 9, od wersetu 36 do końca tego rozdziału i jeszcze 8 wersetów rozdziału 10, czyli historia powołania apostołów i rozesłania apostołów. Chwilę wcześniej, bo zawsze też warto zbadać kontekst tekstu. Tutaj oczywiście też zachęcam. Kilka dni temu miałem wykład o interpretacji Pisma Świętego, o tym, jak komentować, jak badać Pismo Święte. Ten cykl Zrozumieć Biblię jest dostępny na playliście na moim kanale Jaskinia Słowa. Warto tam zajrzeć. No właśnie, kontekst jest niezwykle istotny. Kontekst jest taki, oto Jezus wychodzi na górę i tam komentuje, daje 8 błogosławieństw, a potem komentuje przykazania. I Jezus jest przedstawiony jako nowy Mojżesz. Tak jak Mojżesz na górze Synaj otrzymuje przykazania, przekazuje je człowiekowi, tak Jezus na górze daje błogosławieństwa, komentuje, pokazuje sens przykazań, które przecież były słuchaczom dobrze znane, ale też konstruuje nowy Izrael, nowy naród wybrany. Jak wokół Mojżesza było 12 pokoleń Izraela, 12 przedstawicieli, którzy zarządzali wszystkimi pokoleniami, tak wokół Jezusa jest 12 apostołów, którzy stają się tymi nowymi zarządcami wspólnoty nowego Kościoła, nowego Izraela, nowego ludu wybranego. Początek niezwykle piękny. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi. Tu jest greckie słowo splanchnizomai, które dosłownie oznacza poruszenie wnętrzności. Wiecie, że gdy widzimy czyjeś nieszczęście, gdy widzimy, jak ktoś cierpi, to aż nas coś wewnętrznie boli. Czujemy, że nas zaczyna brzuch boleć, coś wewnętrznie nas skręca. To jest to poruszenie wnętrzności. Splanchnizomai. Bardzo takie szczególne słowo, rzadko używane. Czyli wzruszył się głęboko, ulitował.
Dlaczego? Bo zobaczył ludzi, którzy są porzuceni, którzy są udręczeni, którzy są prawie rozproszeni, jak owce bez pasterza. Jak owce bez pasterza. Nie mają pasterzy ludzie. To jest zarzut wobec faryzeuszów, wobec tych, którzy powinni być kierującymi wspólnotą Izraela, a dbają bardzo o swoje interesy i nie prowadzą narodu tak, jak powinni. Nie są tym, kim powinni. Dlaczego? Bo zamiast prowadzić do Mesjasza, spotkać, pomóc spotkać Mesjaszowi swój lud, to oskarżają go o bluźnierstwo, to mówią, że jest sprzymierzony z Belzebubem, władcą złych duchów. Więc jakby cały czas Jezus pokazuje, że no, to żniwo jest wielkie, pracy jest ogromnie dużo, bo tłumy okazują cześć dla Jezusa, próbują iść za Jezusem, a przywódcy, liderzy Izraela, faryzeusze, uczeni w piśmie, ci, którzy mogli pomóc w przyjęciu Mesjasza, czy pomóc rozprzestrzeniać to orędzie, które daje Mesjasz, sprzeciwiają się Mesjaszowi. Robotników mało, tych, którzy są gotowi głosić Ewangelię. Tak trzeba te słowa rozumieć. To nie jest tylko takie płytkie powiedzenie, och, tyle ludzi potrzeba w kościele, tyle ludzi jest w kościele, a tak mało księży. To trzeba się modlić, to znaczy żniwo wielkie, robotników mało. Nie. To znaczy, że tych, którzy spotykają Jezusa, jest tak wielu, a tych, którzy prowadzą do Jezusa, i wcale nie chodzi tylko o księży. Chodzi o postawę bycia faryzeuszami, którzy tak są zaślepieni przez prawo, przez przestrzeganie przykazań, że gdy widzą Jezusa, który uzdrawia, to mają tylko tyle do powiedzenia. Ale człowieku, jest szabat, ty pracujesz w szabat. Uzdrowienie to znaczy praca, pracujesz w szabat. Zatrzymują się tylko na takim konkretnym patrzeniu na prawo, na przepisy prawa, a nie na sens tego prawa. Że przecież właśnie człowiek został uwolniony, że dzieją się czasy mesjańskie, bo to Mesjasz, gdy przyjdzie, będzie uzdrawiał, będzie uwalniał. To ma być ta misja 12 apostołów. To jest rozwiązanie tego problemu braku robotników. 12 pokoleń Izraela kiedyś, 12 apostołów teraz, by tworzyć nowy, nowy Izrael. Udziela im władzy. To też ważne. I Mateusz to ewangelista podkreśla, Jezus udziela władzy, aby mogli nauczać, żeby mogli uzdrawiać, aby głosili Królestwo Niebieskie, czyli panowanie Boga, by uzdrawiali z wszystkich chorób, z wszelkich słabości, by wyrzucali duchy nieczyste. Bo apostoł, apostolos to znaczy dosłownie posłany, ten, który ma być przedstawicielem kogoś, posłanym w imieniu kogoś. I mamy też tutaj wymienione są wszystkie imiona Mamy Szymona, Andrzeja, Jakuba, Jana. Szymon, czyli Piotr, no to jest ten, który jest pierwszy nie tylko w kolejności tej listy apostołów, ale także w pewnej randze. On jest tym pierwszym. To o tym pierwszeństwie apostoła Piotra będzie też później w Ewangelii Świętego Mateusza. Pozostali są pokazani tylko tak z imienia, ale proszę zobaczcie, że oni są pokazani zawsze we dwóch. Szymon i Andrzej, Jakub i Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i Mateusz, Jakub i Alfeusz, Jakub syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon i Judasz. Posłani są po dwóch. To jest też ważne. Od samego początku apostołowie mają być wspólnotą. Nigdy nie są sami. Oni zawsze są razem. To są pary imion, pary tych, którzy są po prostu razem, którzy idą jako wspólnota. Są posłani nie jako grupa 12 indywidualistów i każdy sobie, ale są posłani, by być razem. Pośród tych ludzi są ludzie zawistni, są zazdrośni, są zdrajcy, no przecież Judasz czy Piotr, oni zdradzą, ale to nie przeszkadza. Jezus powołuje tych, których sam wybiera, tych, którzy mają głosić Jego słowo, którzy są zaproszeni. Jezus powołuje ich, bo sam chce, nie ze względu na ich szczególne zasługi, ale na serce, na to, co mogą zrobić, co jest przed nimi. Potem pytanie, jak oni to wypełnią, czy skorzystają z tego zaproszenia, czy poświęcą się całkowicie, dadzą serce, czy będą, jak Judasz, gdzieś daleko. Ciekawe jest to pytanie, czy to słowo, wskazanie, polecenie Jezusa: nie idźcie do pogan, nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Czemu tak Jezus mówi? Przecież Jezus potem pójdzie do pogan i pójdzie do miast samarytańskich. Ale to ważne pokazanie, że Jezus posyła apostołów najpierw do Izraela. Posyła apostołów do Izraela, to znaczy do ludu wybranego. To znaczy, to jest ta wierność Boga wobec swojego ludu. Bóg nie porzuca swojego ludu. Izrael jest narodem wybranym, został przez Boga wybrany i Bóg od samego początku głosił wierność temu narodowi i swoje towarzyszenie, swoją opiekę, pod warunkiem zachowywania posłuszeństwa Słowu, to słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Więc Jezus posyła apostołów, by poszli do Izraela, bo ma usłyszeć Ewangelię jako pierwszy, bo to jest odpowiedź na oczekiwania, na nadzieję, na obietnice sprzed wieków, które Izrael usłyszał. I to będzie potem też widać w zesłaniu Ducha Świętego. Najpierw są posłani do Izraela. Pytanie, co Izrael robi z tym przyjęciem apostołów, z tym głosem, który słyszy od apostołów. Wydaje się, że odrzuca. Święty Paweł mówi, trzeba było głosić Ewangelię najpierw wam, ale ponieważ nie słyszycie, nie słuchacie, to idziemy do pogan.
Wezwanie jest Jezusa konkretne, by apostołowie poszli do owiec, które poginęły z domu Izraela. Więc oni, apostołowie, mają pełnić funkcję pasterzy Izraela. Są posłani, by czynić to, co powinni byli czynić, ale nie czynią liderzy, przywódcy Izraela. Opiekować się owcami, prowadzić owce ku Królestwu Niebieskiemu. Dlaczego? Bo bliskie jest już Królestwo Niebieskie. Uzdrawiać chorych, uzdrawiać trędowatych, uzdrawiać, pocieszać, prowadzić konkretnie. To jest zadanie apostołów, to jest zadanie każdego z nas. Ta Ewangelia dzisiejsza, ten indeks 12 imion apostołów powołanych przez Jezusa, powinien też skłonić do myślenia trochę nas. Jezus powołuje nas po imieniu, to znaczy znając nasze serce, naszą wiarę i brak wiary, nasze zaangażowanie i jakąś bierność, powołuje każdego z nas, tych, których sam wybiera. Powołuje nas do bycia wspólnotą i do bycia tymi, którzy innych będą prowadzić do Chrystusa. Czy mamy tego świadomość? Czy nie jest tak, że trochę zostawiamy, no to księża niech tam się martwią o ewangelizację, a my będziemy sobie biernie siedzieć? No nie, tak nie powinno być. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za wspieranie wspólnoty Kościoła, prowadzenie jej, powiększanie jej, umacnianie wiary. Czy taką swoją misję pasterską w Kościele ty właśnie, słuchający tych nagrań, realizujesz? Warto się nad tym zastanowić. Dobrej niedzieli, do usłyszenia już wkrótce. Szczęść Boże.